Wyobraź sobie sytuację, pytasz ją, gdzie chce iść na kolację, odpowiada: naprawdę mi wszystko jedno. Wybierasz miejsce. Idziecie. Ale coś się zmienia, jej energia opada. Odpowiada krótko. Uśmiecha się, ale bez autentyczności. I ty czujesz to, że coś jest nie tak. Próbujesz dopytać. Wszystko w porządku? Tak, wszystko dobrze. Ale wiesz, że nie jest i zaczyna się w tobie chaos. Co zrobiłem źle? O co jej chodzi? Przecież powiedziała, że jej wszystko jedno. Przecież potwierdziła, że wszystko w porządku. Ale jej zachowanie mówi coś innego. To jest jeden z najbardziej frustrujących momentów w relacjach, gdy słowa i działania nie idą w parze. Gdy to, co słyszysz, nie pokrywa się z tym, co widzisz. I nagle czujesz się zagubiony w relacji, która miała być prosta. Dzisiaj chcę Ci pokazać coś, czego większość mężczyzn nie rozumie. I przez to traci orientację w dynamice z kobietą, nawet gdy bardzo się stara. Nie chodzi o to, że kobiety kłamią. Nie chodzi o manipulację. Chodzi o coś głębszego, o sposób, w jaki wiele kobiet uczyło się komunikować emocje w świecie, który karał je za bezpośredniość. I jeśli nie nauczysz się rozpoznawać tych sygnałów, będziesz cały czas zgadywał, co naprawdę się dzieje. Będziesz uczestniczył w umowach, które zmieniają się bez twojej wiedzy. Będziesz czuł, że robisz coś źle, choć nie wiesz co. Dzisiaj pokażę Ci pięć najbardziej powtarzających się sygnałów, które pojawiają się wtedy, gdy jej słowa nie odzwierciedlają prawdziwego pragnienia. Nie po to, żeby wszystko usprawiedliwiać. Nie po to, żeby Cię nauczyć odgadywać myśli. Ale po to, żebyś przestał tkwić w chaosie i zaczął widzieć wyraźnie, co naprawdę jest komunikowane. Bo w relacjach ludzkich, szczególnie emocjonalnych, to, co niewypowiedziane, również komunikuje. Dlaczego słowa i działania czasem się rozchodzą? Zanim przejdziemy do konkretnych sygnałów, musimy zrozumieć jedno. Konflikty między tym, co kobieta mówi, a tym, co robi, nie biorą się z próżni. Od dzieciństwa wiele kobiet uczy się, że bycie zbyt bezpośrednią może prowadzić do odrzucenia, że otwarte wyrażanie swoich potrzeb to bycie wymagającą, Że prosić o coś wprost to ryzykować, że zostaniesz postrzegana jako za dużo. I to nie jest teoria, to wzorce wyuczone w relacjach rodzinnych, szkolnych, romantycznych. Efekt? Kobieta uczy się komunikować pośrednio, chroni się słowami, ale ujawnia prawdę przez działania. Mówi nie, ale nie wycofuje zaangażowania. Mówi wszystko jedno, ale oczekuje, że zauważysz jej preferencje. To nie jest gra. To strategia ochronna. I teraz kluczowe pytanie. Co ty robisz z tą informacją? Jeśli traktujesz jej słowa dosłownie, tracisz dostęp do tego, co naprawdę czuje. Jeśli traktujesz wszystko jako manipulację, stajesz się defensywny i tracisz więź. Ale jeśli nauczysz się widzieć wzorce, wtedy zaczynasz rozumieć, co naprawdę jest komunikowane i coś się zmienia. Przestajesz się winić, przestajesz zgadywać, zaczynasz reagować z klarownością. Bo dojrzały mężczyzna nie odgaduje myśli, ale obserwuje spójność i reaguje z pozycji szacunku do niej i do siebie. Teraz przejdźmy do konkretów. Pierwszy sygnał. Mówi wszystko jedno, ale reaguje emocjonalnie na twoją decyzję. Zaczniemy od sytuacji, która pojawia się niemal w każdej relacji. Pytasz ją, co chce robić, gdzie iść, co wybrać. Odpowiada: naprawdę wszystko mi jedno, ty wybierz. Ty wybieram. A potem widzisz spadek energii, powściągliwość w reakcjach, delikatny dystans. Pytasz ponownie, na pewno w porządku? Tak, przecież mówiłam, że mi wszystko jedno. Ale ty czujesz, że coś jest nie tak. I to jest właśnie moment, w którym większość mężczyzn traci orientację. Bo logicznie, jeśli powiedziała wszystko jedno, to nie powinna reagować emocjonalnie na wybór, prawda? Ale psychologia emocji nie działa tak jak logika słów. Co naprawdę się tu dzieje? Gdy kobieta mówi wszystko jedno, często nie oznacza to emocjonalnej neutralności. Oznacza, nie chcę decydować, ale chcę być wzięta pod uwagę. Nie chcę brać odpowiedzialności za wybór, ale mam preferencje. To brzmi sprzecznie? Może dla logiki, ale dla emocji to całkowicie naturalne. Wiele kobiet uczyło się, że wyrażanie preferencji to ryzyko. Że jeśli będą zbyt konkretne, mogą zostać postrzegane jako trudne, wymagające, kapryśne.
Więc tworzą przestrzeń, w której ty decydujesz, ale w głębi liczą, że wybierzesz coś, co uwzględnia ich preferencje. I kiedy nie uwzględniasz, nawet nieświadomie, ona czuje, że nie została zauważona. Co z tym zrobić? Po pierwsze, przestań traktować wszystko jedno jako neutralność emocjonalną. Traktuj to jako zaproszenie do uwzględnienia jej decyzji, nawet jeśli nie wypowiada swoich preferencji wprost. Po drugie, możesz spróbować inaczej. Zamiast pytać, co chcesz, spróbuj. Myślę o X, co o tym sądzisz? Dajesz jej wybór, ale bez presji decydowania. Po trzecie, obserwuj jej reakcję. Jeśli widzisz spadek energii po decyzji, nie ignoruj tego. Możesz powiedzieć wprost, spokojnie, widzę, że coś się zmieniło. Jeśli wolisz coś innego, możemy to zmienić. To nie jest słabość, to uważność. Zrozum jedno. To nie jest o tym, żeby zgadywać myśli. To jest o tym, żeby widzieć emocje, które są komunikowane przez zachowanie, nie tylko przez słowa. I kiedy zaczniesz to robić, przestaniesz czuć się zagubiony w relacjach, w których wszystko jedno nigdy nie znaczy wszystko jedno. Drugi sygnał. Prosi, żebyś szedł powoli, ale rozlicza cię z braku obecności. To jeden z najbardziej mylących sygnałów i jednocześnie jeden z najczęstszych. Mówi ci, chodźmy powoli, nie spieszmy się. Ty to szanujesz, dajesz jej przestrzeń, nie naciskasz, nie piszesz codziennie, nie przyspieszasz bliskości, a potem nagle słyszysz. Ostatnio cię nie ma, czuję, że się oddalasz. I ty myślisz, ale przecież powiedziała, żeby iść powoli. Tak, ale powoli nie oznacza zniknij. Co naprawdę komunikuje ta rozbieżność? W większości przypadków, gdy kobieta mówi chodźmy powoli, nie oznacza to, że chce ochłodzenia więzi. Oznacza to nie przyspieszaj intymności zbyt szybko, ale nie znikaj. Nie naciskaj, ale bądź obecny. Nie przytłaczaj, ale pozostań spójny. To subtelna różnica, ale kluczowa. Wiele kobiet potrzebuje czasu na zbudowanie zaufania emocjonalnego, zanim wejdą głębiej w bliskość. Ale to nie znaczy, że chcą poczuć brak zaangażowania z twojej strony. Gdy mężczyzna słyszy powoli, często myśli: okej, cofam się, daję jej przestrzeń, nie będę naciskał i znika.
A ona interpretuje to jako brak zainteresowania, jako oznakę, że dla niego to nie było ważne, że odpuścił. Efekt? Ona czuje się zraniona, on czuje się zdezorientowany. Oboje czują, że zrobili wszystko dobrze, ale coś się rozpadło. Jak to zmienić? Po pierwsze, zrozum, że powoli dotyczy tempa intymności, nie tempa kontaktu. Możesz być obecny, konsekwentny, uważny, bez przyspieszania fizycznej czy emocjonalnej bliskości. Po drugie, zamiast znikać, pozostań stabilny. Piszę regularnie, ale bez presji. Nie wciskasz się w jej życie, ale dajesz sygnały, że jesteś tu. Po trzecie, komunikuj jasno. Jeśli ona mówi powoli, możesz odpowiedzieć: rozumiem, nie spieszę się, ale chcę, żebyś wiedziała, że jestem zainteresowany i tu jestem. To usuwa dwuznaczność. Ona wie, że ty jesteś obecny, ale nie przytłaczasz. I wtedy powoli przestaje być konfliktem. Staje się tempem, które możecie stworzyć razem. Zapamiętaj. Konsekwencja bez presji to jedna z najbardziej atrakcyjnych cech, jaką mężczyzna może pokazać w relacji. Mówi: jestem tu, nie znikam, ale też nie zmuszam cię do niczego. To właśnie odróżnia mężczyznę, który rozumie dynamikę emocjonalną, od tego, który tylko słucha słów i ignoruje kontekst. Trzeci sygnał. Mówi, że wszystko w porządku, ale zmienia zachowanie, to klasyka. Pytasz, wszystko w porządku? Odpowiada, tak, wszystko dobrze. Ale widzisz, krótsze odpowiedzi, mniejsza energia, brak spontaniczności, dystans emocjonalny. To, co wcześniej było lekkie i płynne, teraz wydaje się ciężkie i wymuszane. I teraz, mm, co robisz? Większość mężczyzn akceptuje słowa i zamyka temat. Przecież powiedziała, że wszystko w porządku, prawda? Więc nie ma sensu drążyć. Ale w psychologii emocji istnieje zasada. Zachowanie zawsze jest bardziej wiarygodne niż słowa. Dlaczego? Bo słowa możemy kontrolować. Możemy powiedzieć wszystko w porządku, bo nie chcemy konfliktu, bo nie wiemy, jak wyrazić problem, bo boimy się reakcji. Ale zachowanie wymaga energii emocjonalnej i jeśli ktoś zmienia swoje zachowanie, nawet mówiąc, że wszystko jest dobrze, to ciało i emocje komunikują prawdę, której słowa nie ujawniają. Co naprawdę oznacza wszystko w porządku w tym kontekście? Oznacza nie czuję się gotowa, żeby o tym mówić, albo nie wiem, jak to wyrazić, albo nie chcę konfliktu, więc mówię, co trzeba powiedzieć, żeby uniknąć trudnej rozmowy.
To nie jest kłamstwo, to mechanizm obronny. Jeśli ty akceptujesz słowa i ignorujesz sygnały, problem się nie rozwiązuje, pogłębia się. Bo ona czuje, że ty nie widzisz, co się dzieje, a ty czujesz, że coś jest nie tak, ale nie masz narzędzi, żeby to nazwać. Co możesz zrobić inaczej? Zamiast pytać wszystko w porządku, spróbuj nazwać to, co widzisz. Widzę, że ostatnio jesteś bardziej powściągliwa. Chcę, żebyś wiedziała, że jeśli coś cię trapi, możemy o tym spokojnie porozmawiać. Nie naciskasz, ale dajesz przestrzeń, nie oskarżasz, ale komunikujesz, że widzisz zmianę. I wtedy ona ma wybór. Albo otworzy się, albo potwierdzi, że faktycznie potrzebuje czasu. Ale niezależnie od wyboru czuje, że ty ją widzisz, a to zmienia dynamikę. Bo w głębi wiele kobiet nie chce ukrywać swoich emocji. Po prostu nie nauczyły się, jak je wyrażać w sposób, który nie prowadzi do konfliktu. I kiedy ty tworzysz bezpieczną przestrzeń, bez presji, bez oskarżeń, ale z uważnością, ona może zacząć mówić wprost. A to jest początek autentycznej komunikacji. Czwarty sygnał. Na początku zgadza się ze wszystkim, potem ujawnia, kim naprawdę jest. Ten sygnał jest subtelny, ale niezwykle ważny. Szczególnie na początku relacji. Ona wydaje się idealnie dopasowana. Lubi to, co ty lubisz. Zgadza się z tobą w większości rzeczy. Jest elastyczna, otwarta, łatwa w kontakcie. Wszystko płynie. Ale po pewnym czasie, tygodniach, miesiącach, nagle słyszysz: wiesz, właściwie nigdy nie lubiłam tego, albo to nie jest naprawdę moje, albo zawsze myślałam inaczej, ale nie chciałam sprawiać problemów. I ty czujesz się oszukany. Czujesz, że osoba, którą poznałeś na początku, była iluzją. Ale to nie jest oszustwo, to adaptacja. Co się naprawdę dzieje? Wiele kobiet uczyło się, że bycie akceptowaną jest ważniejsze niż bycie autentyczną, szczególnie na początku relacji. Więc adaptują się, dopasowują. Chcą, żebyś ją lubił, więc podświadomie minimalizują różnice. To nie jest manipulacja. To mechanizm, który wynika z potrzeby przynależności i strachu przed odrzuceniem. I z czasem, gdy czuje się bardziej bezpiecznie w relacji, zaczyna ujawniać swoje prawdziwe preferencje. Bo w końcu czuje, że nie musi już ukrywać, kim naprawdę jest. Problem pojawia się, gdy ty interpretujesz to jako kłamstwo, zamiast jako proces otwierania się.
Co możesz z tym zrobić? Pogami pierwsze. Nie traktuj tego jako zdrady. Traktuj jako naturalny proces budowania autentyczności w relacji. Po drugie, zachęcaj ją do bycia sobą od samego początku. Możesz mówić wprost. Chcę poznać cię taką, jaka jesteś. Nie musisz się dostosowywać do mnie. Po trzecie, obserwuj, czy pojawiają się sygnały nadmiernej zgody na początku. Jeśli ona zgadza się ze wszystkim bez wahania, to może oznaczać, że dopasowuje się, zamiast być autentyczną. I wtedy możesz delikatnie testować. A ty co o tym myślisz? Zamiast zakładać zgodę, zapraszasz ją do wyrażenia własnej perspektywy. Bo dojrzała relacja nie buduje się na zgodzie we wszystkim. Buduje się na autentyczności i szacunku do różnic. I jeśli chcesz relacji, która przetrwa, potrzebujesz kobiety, która czuje się bezpiecznie, będąc sobą. Nie kobiety, która udaje, żeby być akceptowaną. A to zaczyna się od tego, jak ty reagujesz na jej autentyczność. Piąty sygnał. Mówi nie, ale nadal inwestuje czas, uwagę i bliskość. To jest jeden z najbardziej mylących sygnałów i jednocześnie jeden z najczęściej źle interpretowanych. Ona mówi nie. Może to być nie na relację, nie na zobowiązanie, nie na kolejny krok, ale jednocześnie nadal spędza z tobą czas. Nadal pisze pierwsza, nadal pokazuje zainteresowanie, nadal jest blisko. I ty myślisz, co to w ogóle znaczy? Jeśli powiedziała nie, to dlaczego nadal tu jest? Jeśli nie chce relacji, to dlaczego inwestuje energię emocjonalną? Co się naprawdę dzieje w tym momencie? W większości przypadków nie w tym kontekście nie jest jasnym odrzuceniem. To ambiwalencja. Oznacza, nie jestem jeszcze gotowa to nazwać. Nie jestem gotowa się zobowiązać, ale też nie chcę cię stracić. Nie chroni jej obraz. Pozwala jej czuć się bezpiecznie, nie podejmując decyzji, której się obawia. Ale zachowanie, czas, uwaga, bliskość ujawnia więź, która faktycznie istnieje. I teraz kluczowe pytanie, co ty robisz z tą informacją? Jeśli traktujesz nie dosłownie i znikasz, ona może poczuć, że zrezygnowałeś. Może poczuć, że dla ciebie to nie było ważne. Ale jeśli ignorujesz nie i naciskasz na więcej, stajesz się nieszanujący jej granic i wtedy naprawdę ją stracisz. To jest pułapka i większość mężczyzn wpada w jedną z tych skrajności. Co możesz zrobić inaczej?
Po pierwsze, zaakceptuj nie jako odpowiedź, ale nie interpretuj go jako całkowitego odrzucenia, jeśli jej zachowanie mówi co innego. Po drugie, nie znikaj, ale też nie czekaj w nieskończoność. Pozostań obecny, konsekwentny, ale jasny co do tego, czego ty chcesz. Po trzecie, obserwuj spójność. Jeśli nie powtarza się wielokrotnie, ale zachowanie się nie zmienia, to sygnał, że ona sama nie wie, czego chce. I wtedy musisz zadać sobie pytanie, ile czasu jesteś gotów inwestować w relację, gdzie druga osoba nie ma jasności? Bo dojrzały mężczyzna nie próbuje odgadywać myśli, ale też nie akceptuje nieokreśloności bez końca. Możesz powiedzieć wprost, szanuję twoje nie, ale widzę, że nadal jesteś blisko i nie chcę być w miejscu, gdzie nie wiem, co się dzieje. Jeśli potrzebujesz czasu, rozumiem, ale ja też potrzebuję klarowności. To nie jest ultimatum, to szacunek do siebie. I wtedy albo ona zdobędzie jasność, albo ty podejmiesz decyzję, która chroni twoją energię emocjonalną. Bo w relacjach nie z jednoczesnym zaangażowaniem to znak, że coś wymaga rozmowy. Nie zgadywania, nie czekania, ale jasnej, spokojnej komunikacji. Co robić, gdy słowa i działania się rozchodzą? Praktyczne narzędzia. Teraz, gdy znasz te pięć sygnałów, pojawia się naturalne pytanie, co z tym zrobić na co dzień. Bo wiedza to jedno, ale reakcja to drugie. I tutaj pojawia się kluczowa zasada. Obserwuj wzorce, nie pojedyncze momenty. Każdy człowiek czasem mówi jedno, a robi drugie. To normalne, to ludzkie, ale jeśli widzisz powtarzające się rozbieżności między słowami a zachowaniem, to nie jest przypadek, to wzorzec. I wzorce komunikują prawdę. Co możesz zrobić? Narzędzie pierwsze. Przestań słuchać tylko słów. Zacznij obserwować zachowanie. Słowa mogą być kontrolowane. Zachowanie wymaga energii emocjonalnej i ujawnia prawdziwe priorytety. Jeśli ona mówi, że ci zależy, ale nie inwestuje czasu, wierz zachowaniu. Jeśli mówi, że wszystko w porządku, ale jej energia się zmienia, wierz zachowaniu. To nie jest cynizm, to uważność. Narzędzie drugie. Nazywaj to, co widzisz, bez oskarżeń. Zamiast pytać, dlaczego jesteś dziwna, powiedz: widzę, że ostatnio jesteś bardziej cicha. Chcę, żebyś wiedziała, że jeśli coś się dzieje, możemy o tym spokojnie porozmawiać.
Nazywanie bez oskarżania tworzy przestrzeń bezpieczeństwa. Narzędzie trzecie. Nie bierz odpowiedzialności za jej emocje, ale bądź uważny na nie. Ty nie jesteś odpowiedzialny za to, że ona ma trudności z wyrażaniem swoich potrzeb wprost. Ale możesz tworzyć atmosferę, w której łatwiej jej to zrobić. To nie znaczy, że musisz zgadywać. To znaczy, że możesz być otwarty, spokojny i jasny. Narzędzie czwarte. Ustal granice dla siebie. Ile czasu jesteś gotów być w miejscu nieklarowności? Ile razy akceptujesz rozbieżności między słowami a działaniami? Dojrzały mężczyzna nie toleruje chaosu w nieskończoność, ma klarowność co do tego, czego potrzebuje w relacji i reaguje, gdy ta klarowność znika. Narzędzie piąte. Komunikuj wprost, czego ty potrzebujesz. Nie czekaj, aż ona zrozumie. Powiedz jasno. Potrzebuję w relacji spójności. Jeśli coś cię trapi, wolę to usłyszeć wprost, niż zgadywać. To nie jest atak, to zaproszenie do autentycznej komunikacji. I kiedy zaczniesz stosować te narzędzia, coś się zmieni. Przestaniesz czuć się zagubiony w relacjach, gdzie nie wiesz, co naprawdę się dzieje. Przestaniesz brać na siebie winę za konflikty, których nie stworzyłeś. Przestaniesz inwestować energię w miejsca, gdzie nie ma wzajemności. Bo prawdziwy problem nie leży w tym, że ona mówi jedno, a chce drugie. Prawdziwy problem zaczyna się wtedy, gdy ty ignorujesz sygnały zbyt długo i pozostajesz w miejscu niepewności, które nie karmi ani pragnienia, ani szacunku. Dlaczego to nie jest o oskarżaniu, ale o klarowności? Zanim zakończę, chcę wyjaśnić coś bardzo ważnego. Ten materiał nie jest po to, żeby oskarżać kobiety o niespójność. Nie jest po to, żeby usprawiedliwiać wszystko, co się dzieje w relacjach. Jest po to, żeby dać Ci narzędzia do zrozumienia dynamiki, która w przeciwnym razie wydaje się chaotyczna. Bo prawda jest taka, wszyscy jesteśmy ludźmi. Wszyscy mamy trudności z komunikowaniem tego, czego naprawdę chcemy. Wszyscy czasem mówimy jedno, a czujemy drugie. Ale w relacjach romantycznych te rozbieżności stają się szczególnie widoczne i szczególnie bolesne. I jeśli nie nauczysz się ich rozpoznawać, będziesz cały czas zgadywał. Będziesz uczestniczył w niepisanych umowach, będziesz czuł, że robisz coś źle, choć nie wiesz co. Ale jeśli zaczniesz obserwować wzorce, jeśli zaczniesz widzieć, co naprawdę jest komunikowane przez zachowanie, wtedy zyskujesz jasność. I jasność daje ci moc. Moc, żeby reagować z pozycji szacunku. Do niej i do siebie.
Moc, żeby nie brać na siebie odpowiedzialności za emocje, które nie są twoje. Moc, żeby budować relacje oparte na autentyczności, nie na zgadywaniu. Bo relacja, w której musisz ciągle interpretować sygnały jak szyfr, to nie jest zdrowa relacja. Ale relacja, w której widzisz wzorce, komunikujesz jasno i reagujesz z klarownością, to relacja, która ma szansę być autentyczna. I tego Ci życzę. Zakończenie. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to znaczy, że szukasz czegoś więcej niż powierzchownych porad. Szukasz zrozumienia. Szukasz narzędzi, które pomogą Ci wyjść z chaosu i zacząć widzieć wyraźnie, co naprawdę się dzieje w Twoich relacjach. I to jest pierwszy krok. Bo większość mężczyzn tkwi w miejscu, gdzie czują, że coś jest nie tak, ale nie wiedzą, co to jest. Więc obwiniają siebie, albo obwiniają ją, albo po prostu czują frustrację, która nigdy się nie kończy. Ale ty już nie musisz tam być. Teraz wiesz, jakie sygnały obserwować. Wiesz, jak rozpoznać, gdy słowa i działania się rozchodzą. I wiesz, co z tym zrobić. Nie zgaduj, obserwuj, nie oskarżaj, nazywaj. Nie toleruj chaosu. Twórz klarowność. I zapamiętaj, relacje nie są łatwe, ale mogą być jasne. A jasność to fundament wszystkiego, co w relacjach naprawdę działa. Teraz chcę Cię o coś zapytać. Który z tych pięciu sygnałów rozpoznajesz najczęściej w swoich relacjach? I co zrobiłeś, żeby to zmienić? Napisz w komentarzu. Chcę usłyszeć Twoją historię. I jeśli ten materiał dał Ci nową perspektywę, jeśli pomógł Ci zobaczyć coś, czego wcześniej nie widziałeś, subskrybuj kanał Psychologia z Anną Lustrzaną. Tutaj każdy tydzień przynosimy psychologię, która faktycznie zmienia sposób, w jaki rozumiesz relacje, emocje i siebie. Bo zasługujesz na relacje, które są autentyczne. I zasługujesz na jasność. Do zobaczenia w następnym materiale. Anna Lustrzana.